Wyświetli się ekran powitalny usług Ovi, dzięki którym możesz między innymi pobierać aplikacje ze sklepu Ovi albo korzystać z darmowej nawigacji. Aby korzystać z usług Ovi, musisz posiadać konto Nokia. Jeżeli posiadasz konto Nokia, kliknij Mam konto Nokia i postępuj zgodnie z dalszymi instrukcjami. My zaczniemy od początku. Wpisz swój adres e-mail i hasło i kliknij Kontynuuj. Poczekaj na aktywowanie konta Nokia. Ponownie kliknij Kontynuuj. Wyświetli się komunikat aplikacji Transfer. Dzięki niej możemy przenieść swoje kontakty i inne dane ze swojego poprzedniego modelu Nokii. Nie przenoszę żadnych danych, więc klikam Nie. Zostanie wyświetlony komunikat z propozycją konfiguracji poczty e-mail. Jak skonfigurować pocztę e-mail pokazaliśmy w zakładce Konfiguracja. Dlatego teraz klikam Nie. Wprowadź prawidłową datę i kliknij OK. Wprowadź prawidłową godzinę i kliknij OK. Odczytaj wiadomość powitalną i kliknij OK. Teraz jeszcze tylko klikamy przycisk Wróć i telefon jest już gotowy do pracy.